Cześć, tu Malinowy Nos. Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny, deszczowy wieczór. Jeżeli kupiliście troszkę więcej mięsa i nie macie pomysłu, co z nim zrobić, to zapraszam do, do obejrzenia tego filmiku. Dzisiaj peklowanie. Mam tutaj około pięć kilogramów mięsa. Jest to schab, szynka, łopatka, piersi z kurczaka i karkówka. Do tego będziemy potrzebować około dwa i pół litra wody, takiej czterdziestostopniowej, żeby nam dobrze e, się rozpuściła sól. Soli peklowej będziemy potrzebować sto gram. Do tego jeszcze będziemy potrzebować zioła, takie jak ziele angielskie, liść laurowy, czarny pieprz cały, papryka ostra, majeranek, tymianek, no i oczywiście czosnek. Wlewamy wodę do słoja. Nie wlewajcie od razu wszystkiej wody, bo może się okazać, że jest jej po prostu za dużo. Do wody sól, czosnek, a teraz zioła. Jakieś trzy liście laurowe, kilka ziarenek pieprzu czarnego, tymianek, ziele angielskie, jakieś pięć sześć ziarenek, majeranek, na koniec papryka. Oczywiście zioła możecie dać jakie Wam tylko pasują. Dla mnie akurat ten zestaw jest dobry, więc tego właśnie używam.
Mieszam i możemy upychać mięso. Mięso jest idealnie przykryte. Teraz zamykam słój. I tak przygotowane mięso ląduje teraz do lodówki na jakieś pięć siedem dni. Pamiętajcie o tym, aby codziennie zaglądać do mięsa i kontrolować, czy aby coś się z nim nie dzieje. Peklowanie dobiegło końca. Do zobaczenia, do następnego filmiku.
Mama, to będzie wszystko dla nas?
Co, Nikoluś? Tak.
I co będzie dalej z tym mięsem?
Będziemy wędzić w przyszłym tygodniu.